Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Adopt Me. Jak był nowy odcinek, że jest przerwa na kanale, no to jakby jest prawda, ale mogę jeszcze robić niektóre odcinki, bo przerwa to chodziło, bo wczoraj i przez prawie cały tamty tydzień nie mogłam, nie miałam czasu, żeby zrobić te odcinki dla was. No i teraz jakby robię. No i jest update. Bardzo dawno był. A ja zawsze nagrywam za późno. No i tu trzeba zbierać cukierki. I wtedy idzie się, no tu na czas jest kółko. Tutaj wchodzi się w to kółko i czeka się dziewięć minut, a zaczynamy i można mieć takiego królika. Ale jak mieć takiego królika i jak zbierać cukierki, powiecie? No jak widzicie na górze ekranu jest trzy tysiące czterysta czternaście cukierków. No i tutaj jest sklepik. Rozmawiacie z tym panem bezgłowym i on wam daje dwieście bezpłatnych cukierków codziennie. A to jest na przykład produkt w tym sklepie, no nie produkt, a kareta. A tam właśnie jest ten królik, jakby gast. No, można powiedzieć, że duch królik. I kosztuje czterysta cukierków, a Skelerex, no z kości Rex, tysiąc, dziesięć tysięcy, a to Cerber. No i on kosztuje pięćset robuxów, czyli dużo. Oj, e, dobra. Mm. O. No i jak zbierać cukierki? Idziecie, <laughs> idziecie. Ym, wchodzicie w to kółko i czekacie osiem minut, jak tutaj jest taki czas. Piszę osiem minut. No i pośle tego idzie się do drugiego kółka. No i chcę takiego królika, żeby siadać na nim. Może był jeszcze update inny z tradowaniem się. Mm, no zatraduj. O, Skelerex, right, Skelerex. Proszę. Proszę. Dobra. Bierzemy right B.
No! Widzicie, jaka nędzna, zła dziewczyna? Nie dała nawet mi pokazać, co chce dać za jego. Jaka zła jest. Wszystko z takimi nie rozmawiam. No i jak widzicie, mamy dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści dolarków. No później dopowiem, bo jakaś dziewczyna tu mówi iść za ją. Dobra, idziemy za nią. Co ona tu nam pokaże? Gdzie ona jest? Tutaj jest. Ech. Musimy ją szpiegować. Dobra, jedziemy. Gdzie ona jest? Dobra, no gdzie ta dziewczyna zła jest? Nie ma jej. Hmm. To nie ona? O, to ona. Dobra, pokazuj dalej. Nie idziemy za nią. Dobra, idziemy za nią. I co? Mm. E. O, on też nagrywa. Ale nie wiem, nazywa się Kuba X D It. O, jest family. Aha. Idziemy na update. A nie, teleportniemy się na update. I dwa dni jak zostało akurat. A ja teraz to nagrywam. Bardzo fajnie. Tak. Idziemy do kuleczka. Gast.
Proszę, trade. Chcę gasta. Dzięki, dzięki, dzięki. Night pszczole. Jeszcze damy to. No. Ale zolza z ciebie. Może otada chociaż. Trade. No trade. Dzięki. Hop. Musimy jej coś dać jeszcze. Może zgodzi się? Dobra, małpę jeszcze damy. I takiego. Ale ile ona ma petów? No proszę, choć jednego Rexa, T-Rexa. Zolza z jej. Mhm. Aha, nie mam już family. X D. Mm. Hmm. Czemu oni mają Ghost Bunny? Ja też mam, ale nie mam rajta. Chcę rajd. Ona ma neonowego. Neon bat. Mm. Dobra. Chociaż jedną rundkę zagrajmy. A, i tutaj są dwa wersje. Teraz, gdzie ja stoję, stoję. Stoję. Ym, tutaj lapie się duchem, a w drugim kółku, które jest tam, za piętnaście minut, to tam są dynie i za dyniami trzeba podążać i ich zbierać. A tutaj łapać du- duchy, dadzą nam takie odkurzacze i tutaj będą takie duchy jakby, takie jak Ghost Bunny i musimy je łapać. Ale u mnie oczywiście jest inaczej. U mnie jest pod ziemią taki różowy nick, jakby i musimy przy... no takie kółko tam, gdzie nasz plecak jest teraz, to na plecaku, to zamiast plecaka tam będzie hmm, jakby no będzie Odkurzacz musimy jednym palcem przytrzymać, żeby łapać ducha. Albo nie wiem. Dobra. O, ktoś ma świnię. Świnioka. Hm. Dobra. Za ile? Za minutkę. Dobra. A, i za to dają bezpłatnego peta dynię. Jest rajd. Jest latanie. I to wszystko bezpłatnie. Więc fa- fajnie bardzo. Bardzo polecam. Hehe. Um, i to z tego update'u z trade'a dostałem. O. Co? Dziękuję. O. Hmm. Tu pokazują trade nasze. Aha, oddałem e, do do. He. Bo musiałem. Mm. A, i dostałem bezpłatne bębenki, tyle jabłek. I, i oddałem do domu, bo musiałem, bo nie mój był. Tak, chcę duchy łapać. Zamykam to. O, jesteśmy. Biegamy i szukamy duchów. O, tutaj jest Nick. Ale go chyba zlap- złapali go. Musimy wziąć ducha, który jest sam. Żeby mógł... Mogłem sam go złapać. O, tutaj jest. He. A, i on złapany już. O, o, tutaj jest. Złapany. I za to lecą cukierki później. I tutaj pisze na górze Sprint, Showdown, Score, Stake one, czyli z, um, jedna tam, jakby stake czy coś to, gdzie łapiemy duchy. I teraz na środku będzie boss. A mi laguje. No sami widzicie, jak laguje. Dobra, szukamy bossa, gdzie on jest.
Ile tu jest ludzi? I teraz na środku nikt nic nie traduje, bo tam nikt nie łazi. Teraz tutaj wszyscy są. Dobra, idziemy. Gdzie jest ten duch? Złapiemy go. Może jednak nie? Dobra, a masz duchu. Gdzie on jest? Może złapiemy go na odcinku. Dobra, ma czterdzieści... pięćdziesiąt procent zostało mu. No nie zostało, a na... Wsysaliśmy go jakby. No złapaliśmy. No i musimy jeszcze więcej. O, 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 o. Lapiemy. siedemdziesiąt osiem było. A, i zaraz będą święta. Najlepsza rzecz. Może nie najlepsza, ale bardzo fajna, bo prezenty, Mikołaj i pod choinką, upiększanie choinki, wszystko. I dostaliśmy siedemdziesiąt pięć cukierków. Ech. To dobra, możemy już lecieć po zadania robić. No póki tamte inne będą. Jeszcze pokażę, jeszcze coś wam pokażę. Hop, lecimy, jedziemy. O, jest. To coś. To jest nowe i tam dostałam tą broszkę. Więc idziemy tu. Hop. No i tu są schody, ale ja... I tu agent Jake. Rozmawiamy z nim i on nam już pozwala jakby tu wejść. I tam jest jakby test na tą broszkę. To jest licencja na trady, że możemy jakby, ale już nie mogę, bo ją zdobyłem. Tutaj jest ym, książka historii czy coś. No i tak. No i po prostu tak jest. <laughs> No to wychodzimy. No i zaraz będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. <clears throat> A może mam pomysła, nie domysła. Wiem, nie umiem rymować.
Fly. Fly now. O, mamy. Idziemy tu przez okno. Hop. Hop. Nie chcą nam dawać przedostać się tam. O, teraz chcą dawać. Dobra. I fly. I nie udało się. Bierzemy wtedy większe okno. I stop. Hop. O, teraz będzie dobrze. I to wygląda nie w, nie w więcej. Tak. Tam jest miasto duchów. Można powiedzieć testowe. Testowy środek Adopt Me. Może polecimy tam. Dobra, polecę tam. Ale zostaw łapkę w górę, bo nie polecę. Więc cięcie, kiedy będziemy tam, to włączę nagrywanie. Dla was to szybko, iks de. A, i zapomniałem, zostaw jeszcze subskrypcję. A ja dalej lecę. Mam pomysł. Znowu. Bierzemy to. I strzelamy tam. Nie działa? Mm-mm. No to bierzemy to. Op. No nie, robię gorzej. O, tam aż jest to. Dobra, lecimy. Przepraszam, że przeszkadzam, ale patrzcie, jak to fajnie wygląda nocą. Tam jest już to miasto. Tutaj jest ten księżyc. Brat jeszcze lata. Jeszcze jest <laughs> neonowy. No powiedzcie fajnie. Hm. Dobra, już jesteśmy blisko i ten balon latał tu. No i chyba tam ktoś jest. Ale nie wiem. Jeśli